Dobry wieczór, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na naszym wrześniowym rytuale. Część druga. Z otwarciem, zamknięciem kręgu tak, ale ciągniemy dwunastodniówkę. Ja dzisiaj od godziny dwudziestej medytuję, uzdrawiam, <laughs> teraz odcinam, więc dzieje się dużo. Myślę, że możemy zapalić nasze świece główne do tego wrześniowego rytuału. Niech troszeczkę tą naszą przestrzeń tutaj ocieplą. Niech dzieje się magia. Poczekamy jeszcze sekundkę, bo tak jak mówiłam, jak mi się nawarstwią rytuały, to troszeczkę później ta druga część. No ale macie dobę na odsłuchanie, w razie czego jakby ktoś tam musiał spać albo coś. Po rytuale będzie wieczór z wróżką, bo mimo iż robiłam podwieczorek z wróżką, to już się nawarstwiło maili. No ale dobrze, dobrze. Dobrze, mam nadzieję, że macie już swoje główne świece. Dodatkowa świeca typowo na odcięcie snujek. Tą zgasimy po rytuale dzisiejszym. Ta wypala się do końca. Ja w pomarańczu siedzę i wszystko pomarańczowe, nie wiem czym to zaowocuje, ale zobaczymy. Mam nadzieję, że nie żadną ciążą. Nie sądzę, aczkolwiek. Dobrze, słuchajcie, muzyczka, chwila oddechu i zaczynamy. Dzisiaj odcinamy larwy Też wylosujemy runę, potem sobie z niej zrobimy mandalę. Kinga mówi, wczoraj nie dostałam powiadomienia. YouTube nie działają, bo słuchajcie, nawet na tym rytuale zdrowotnym kupę ludzi pod postem pisało, że nie może wejść, a ja nie jestem w stanie zrobić nic innego niż tylko umieścić link. Więc po prostu obcinają zasięgi, ale tak jak mówiłam, macie tekst rytuału, można czynić, no jak się nie uda, trudno. Dobra, oddychamy i odcinamy. Krąg otwieram bezpieczny. Jest on nam dziś konieczny. Buduję świątynię pełną pozytywnej energii. To tutaj dokonamy przemiany. Oczyścimy siebie w pełni. Krąg otwieram bezpieczny. Jest on nam dziś konieczny. Buduję świątynię pełną pozytywnej energii. To tutaj dokonamy przemiany. Oczyścimy siebie w pełni. Krąg otwieram bezpieczny. Jest on nam dziś konieczny. Buduję świątynię pełną pozytywnej energii. To tutaj dokonamy przemiany. Oczyścimy siebie w pełni. Wzywam władcę ziemi, władcę strażnic północy. Niech to, co materialne, w jego zostanie mocy. Niech stanie wraz z nami w kręgu, we wzajemnym zrozumieniu. Niech wszystkim nam pomoże w magicznym oczyszczeniu. Wzywam władcę wody, władcę strażnic zachodu. Niech dzisiaj nas obdarzy wielkiej miłości urodą. Niech stanie wraz z nami w kręgu, we wzajemnym zrozumieniu. Niech wszystkim nam pomoże w magicznym oczyszczeniu. Wzywam władcę ognia, władcę strażnic południowych. Niech swą mocą nas transformuje do energii nowych. Niech stanie wraz z nami w kręgu, we wzajemnym zrozumieniu. Niech wszystkim nam pomoże w magicznym oczyszczeniu.
Wzywam władcę powietrza, władcę strażnic wschodu. Niech mocą huraganu oczyści, co dziś jest przeszkodą. Niech stanie w nami, z nami w kręgu, we wzajemnym zrozumieniu. Niech wszystkim nam pomoże w magicznym oczyszczeniu. Zapalmy nasze świece. Świecę zapalam z intencją mojego oczyszczenia. Jej płomień mnie transformuje, energię moją zmienia. Niech zdejmie ze mnie brzemię negatywnej energii. Odcinam się od larw energetycznych. Niech dzisiaj się to dopełni. Teraz, moi kochani, wylosujemy runę na odcinanie. Runa Ansuz, która pomoże nam w magicznym oczyszczeniu. Moje ręce są oczyszczone. Będą mogły tworzyć piękne rzeczy. Moje stopy są oczyszczone. Będą mnie niosły tam, gdzie tego potrzebuję. Moje serce jest oczyszczone. Będę słyszała jasno i wyraźnie jego przesłanie. Moje gardło jest oczyszczone, bym mogła mówić słusznie, gdy potrzebne są słowa. Moje oczy są oczyszczone, abym mogła dostrzegać znaki i widzieć cuda tego świata. Moja dusza jest oczyszczona, abym mogła wzrastać i wibrować w cudownym rytmie wszechświata. Moja przestrzeń jest oczyszczona, abym mogła pozostać w niej czysta i bezpieczna. Niech zostanę oczyszczona przez ten ogień. Niech dym tej świecy niesie moją modlitwę. Dziękuję władcom wody, ognia, powietrza i ziemi. To z waszą mocą nasza moc, nasze energie zmieni. Krąg zawieszam na kolejne działanie. To moja wola. Niech tak się stanie.
Dziękuję Wam, moi kochani, po trzykroć Wam dziękuję na odcięcie wszelkich larw negatywnych, złych i niepotrzebnych. Naszą energię kieruję. Jutro o godzinie dwudziestej pierwszej odcinamy myślokształty, czyli twory myślowe cudze na nasz temat i nasze własne również. Za moment wieczór z wróżką, a ja z Wami magicznie żegnam się do jutra. Papa. Tą świecę gasimy, tą świecę dopalamy do końca.